I ponownie witamy Państwa z rzeszowskiego rynku, gdzie no tak z tą majówkową pogodą cały czas, proszę Państwa, no nie za bardzo niestety, prawda?
Ale my cały czas w wyśmienitych nastrojach, bo przekonujemy się na rzeszowskim rynku, że niezależnie od pogody Podkarpacie pięknieje i mamy się czym chwalić.
No myślę, że te, te, tak jak i mówimy cały czas, ten deszcz, który dzisiaj nam towarzyszy, towarzyszy, to także ten deszcz unijnych pieniędzy, które do nas tutaj płyną z Brukseli. Za moment w naszym studiu pojawią się goście i będziemy rozmawiać o kolejnych dobrych przykładach wykorzystania tych unijnych funduszy, ale z pewnością to, czym możemy się chwalić na Podkarpaciu, to na przykład to, czym przyciągamy turystów. I teraz kilka takich przykładów, gdzie właśnie dzięki unijnym pieniądzom, dzięki funduszom unijnym udało się poprawić jeszcze atrakcyjność kilku muzeów na przykład. Proszę popatrzeć.
Pięknieje Podkarpacie, pięknieje, rozkwita jak te kwiaty tutaj przed nami w studio naszym plenerowym na rzeszowskim rynku. Dzisiaj dzień otwarty z funduszami europejskimi, a w naszym studio kolejni z gości pani Barbara Olejarz, dyrektor Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza w Bóbrce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz pan Wojciech Magnowski, dyrektor Departamentu Zarządzania R P O Województwa Podkarpackiego. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczniemy, pozwoli pani dyrektor, że od pana dyrektora zaczniemy. Pan niejako jest dzisiaj tutaj trochę gospodarzem też poniekąd, bo regionalny program operacyjny to ten jeden z najpoważniejszych źródeł, tak, pieniędzy unijnych, które tutaj na Podkarpacie płyną i także tutaj jest wiele przykładów na tym rynku właśnie wykorzystania unijnych funduszy z R P O.
Tak, jest to bardzo ważny dla nas program, dlatego że o ile programy krajowe rządzą się swoimi prawami i z, nie, z programów krajowych również wykorzystujemy jako Podkarpacie wiele różnych możliwości na wsparcie różnego rodzaju przedsięwzięć, to programy, program regionalny ma o tyle ważną specyfikę, że pozwala nam od samego początku zaprogramować, na co będziemy wydawać środki, zgodnie z tym, jakie mamy priorytety wynikające ze strategii rozwoju regionalnego, z potrzeb, które są zidentyfikowane na terenie Podkarpacia i później w sposób praktyczny już te środki wydatkujemy na najlepsze projekty, jakie są identyfikowane w drodze najczęściej konkursowej. Także rzeczywiście, rzeczywiście regionalny program operacyjny jest dla nas najważniejszy. To jest też spora pula środków, bo to mamy poprzednie rozdanie, program operacyjny na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego to około pięć milionów złotych. W tym momencie mamy do czynienia z już z nową edycją, program operacyjny na lata czternaście dwadzieścia o budżecie około dziewięciu milionów, dziewięciu miliardów, dziewięciu miliardów złotych. To jest trochę tak, że te miliardy to tak może nie do końca zawsze prze-, przemawiają do, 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 do człowieka. Trudno jest czasem w jakiś sposób taki atrakcyjny przekazać coś wyjątkowego, co wynika, nie wiem, z sieci kanalizacyjnej czy sieci wodociągowej. Czasem to jest bardzo, bardzo trudne. Myśmy kiedyś mieli taki właśnie um, przykład albumu, e, albumu takiego promującego fundusze unijne i naprawdę nie jest prosto e, prze-, prze-, przedstawić takie, takie właśnie, taką atrakcyjność. A tutaj ten, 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 ten właśnie dzień, dzień, tak, tak, tak.
No wszyscy się tutaj starają, to na pewno można powiedzieć.
Tak. Jak, jak pokazać na zdjęciach, że po prostu podniosła się jakość naszego życia również dzięki, dzięki funduszom europejskim.
Dokładnie tak.
Tak, tutaj na tym rynku sporo takich przykładów, które pokazują, jak blisko nas są fundusze unijne. Niejednokrotnie już wspominaliśmy o lokalnych grupach działania. Padły tutaj też takie słowa w rozmowach, powiedzmy kuluarowych, o tym, że dzięki funduszom europejskim, to z czego możemy być dumni, nasza tożsamość lokalna również pięknie rozkwita.
Tak, tutaj akurat bardzo dobrym przykładem są lokalne grupy działania, które pięknie się nam tutaj rozłożyły w swoich stoiskach na płycie rynku. I tu dzięki faktycznie funduszom unijnym z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich była możliwość, bardzo pięknie wykorzystana na Podkarpaciu, by Bardzo bogate zwyczaje, które, które wciąż jeszcze funkcjonują na Podkarpaciu, bardzo, bardzo bogata tożsamość lokalna, tradycje lokalne, by odnajdywać te różnego rodzaju zwyczaje, jakieś przykłady produktów loka- lokalnych, przykłady potraw lokalnych, by te przykłady właśnie odnaleźć, zidentyfikować, wesprzeć i uchronić od, od zapomnienia, bo gdybyśmy, gdybyśmy tego nie zrobili, to, to w naturalny sposób, że tak powiem, odeszłoby gdzieś w niepamięć. Natomiast tutaj udaje się bardzo ciekawie to wszystko jeszcze podtrzymać, zapromować i też czasem przekuwać w kwestie związane z przedsiębiorczością, dlatego że, dlatego że poprzez wykorzystanie pewnych pomysłów, pewnych, pewnych wzorów, pewnych produktów lokalnych przekłada się to bardzo często na tworzenie źródeł dochodu na obszarach wiejskich dla mieszkańców, którzy mogą, mogą z tego skorzystać.
Dziś tutaj na rzeszowskim rynku, ale w ogóle także myślę sobie, że takim dobrym przykładem tego, jak przełożyliśmy unijne fundusze na to zachowanie dziedzictwa naszego regionu, no jest chociażby to, że w Bóbrce teraz możemy stanąć oko w oko, pani dyrektor, dzięki unijnym funduszom z Ignacym Łukasiewiczem.
No poniekąd tak.
Jak żywy podobno.
I podobno jak żywy, zapewniam. Rzeczywiście to dofinansowanie z R P O pozwoliło nam wydobyć muzeum ze z takiej stagnacji i na nowo rozkwita dzięki funduszom unijnym. Ten pierwszy pozwolił nam zrealizować takie zadania związane z rekonstrukcją i taką zachowawczą konserwacją dwóch budynków, które pochodzą z dziewiętnastego wieku i są ewenementem, bo są dokumentami, które pokazują, w jaki sposób przemysł naftowy na samym początku wyglądał. Pochodzą z pionierskich czasów. Udało się też zrealizować budowę nowych ekspozycji, ekspozycji, które, dzięki którym właściwie teraz pozyskujemy nowych turystów. Dzisiejszy turysta jest bardzo wymagający i niestety, żeby zachęcić go do odwiedzin w muzeum, nie możemy tylko pokazać dawnych artefaktów, dawnych eksponatów muzealniczych. Musimy mieć coś, co w nowy sposób, nowym obrazem zachęci go do odwiedzin i do poznania tej pięknej historii. No, o unikatowości muzeum chyba nie trzeba mówić. Przecież to muzeum leży na terenie najstarszej nadal czynnej kopalni ropy naftowej. A więc my też tutaj, co pan dyrektor mówił, budujemy tożsamość, budujemy pamięć o tym, że przemysł naftowy narodził się nie gdzie indziej. On narodził się w Podkarpaciu, na Podkarpaciu, w maleńkiej Bóbrce. I dzisiaj myślę, że dzięki temu, że funkcjonuje tam muzeum, Historia o tym nie zostanie zapomniana i myślę, że te fundusze w znaczący sposób przełożą się na zwiększenie turystów i na zwiększenie ilości osób.
A czy już się przekładają? Pani już to widzi?
Widzę. Widzę, z roku na rok rzeczywiście wzrasta sukcesywnie ilość osób, które nas odwiedziły. I to
I to rozumiem dzięki właśnie chociażby temu, że pojawił się w muzeum hologram z Ignacym Łukasiewiczem, tak też.
Zdecydowanie. Tak, z R P O zrealizowaliśmy wystawę, która jak gdyby zapoczątkowała multimedia w Bóbrce i teraz dalej to kontynuujemy z różnych funduszy. Także mamy nie tylko żywego Łukasiewicza, mamy też jego pomocnika, a teraz właśnie dzisiejszego dnia w Noc Muzeów otwieramy kolejną ekspozycję multimedialną. Tym razem będzie można zobaczyć pracowników warsztatu mechanicznego, bliskich współpracowników Ignacego Łukasiewicza. No i w lesie gdzieś słyszymy ducha Kowala. Jeszcze niestety nie widzimy, ale już wiemy, że jest gdzieś obecny.
Pani dyrektor na rzeszowskim rynku jest personifikacją tego wszystkiego, co dzieje się w Bóbrce, no ale oczywiście najlepiej trzeba wybrać się tam samemu, by stanąć oko w oko z Ignacym
Zapraszam serdecznie.
Za...
Łukasiewiczem. Ale skoro mówimy o takich, takim nowoczesnym podejściu i technologiach, to chyba warto też powiedzieć, że ta nowa perspektywa przed nami to właśnie innowacje.
To także, to także innowacje. My o tym będziemy jeszcze rozmawiać z naszymi kolejnymi gośćmi, którzy tutaj będą pojawiać się w naszym studiu, bo my cały czas tutaj dziś zostajemy i rozmawiamy o funduszach unijnych, bo dziś to właśnie majówka z funduszami unijnymi. Dni otwarte funduszy europejskich trwają na rzeszowskim rynku, a my widzimy się z Państwem w studiu tutaj po aktualnościach, czyli po godzinie dziewiętnastej, a więc mówimy do zobaczenia.